Witajcie kochani. Dzisiaj mamy bardzo ładny dzień. Ostatnie poranki są już takie o, z takim oddechem zimowym. Bardziej czuć zimę niż naszą złotą polską jesień. Ale dzień jest przepiękny, świeci słońce, co prawda wiatr jest taki chłodny, że trzeba albo założyć cieplejszą bluzę, albo po prostu szybciej się ruszać. Mamy dwa do wyboru, ale dzień jest ogólnie ładny. No i tak dzisiaj podsumowanie prac. Dachy są skończone. Teraz czeka nas kolejny etap, tam w środku. Ale tam będzie w następnym odcinku co, jak, to już nie dziś. Dach na domie zakończony. Tak wygląda. Bardzo podoba mi się ta jaskółka, ta wstawka z cegły i to, że y, struktura jest jasna, bo rozjaśniło ten dach. Y, nie ma takiej monotonii tego brązu, nie ma przytłoczenia. Czeka nas jeszcze oczywiście elewacja na dole, ale to dopiero w przyszłym roku na wiosnę. No i też będę miała jeszcze kilka miesięcy na to, żeby przemyśleć, jak to zrobić. Mam już jakąś koncepcję, no ale to trzeba będzie wszystko tutaj zgrać, dograć, wcześniej pozamawiać materiały, żeby nie było tak jak z tym dachem, że pomysły rodziły się na bieżąco i później się okazało, że trzeba czekać na strukturę, bo też jej oczywiście nie ma od ręki, na cegłę, a to pan, który przycina cegłę, pochorował, a to na komin trzeba było czekać. No teraz akuratnie e, fachowiec przyłącza nam piec do komina, też tam jest dosyć dużo e, przeróbek, <laughs> także póki co jeszcze ogrzewania nie mamy. Parapety, no ale parapety będą robione dopiero te zewnętrzne, jak będzie y, robiona elewacja, z tego względu, że nie wyłapiemy teraz grubości, no i później może to wyglądać niefajnie. Drzwi, drzwi te wejściowe i drzwi tutaj od ulicy. Co do drzwi, nie mam jeszcze koncepcji, nie mam jeszcze wybranej firmy, nie wiem, nie myślałam, nie zastanawiam się. Czas będę miała całą zimę na myślenie, na poszukiwania czegoś fajnego, czegoś takiego konkretnego, bo jednak te drzwi wejściowe no, są <laughs> widoczne od ulicy, no i tutaj trzeba będzie solidnie przemyśleć, zastanowić się, poszukać jakiejś takiej fajnej firmy, jakiegoś fajnego modelu, no zobaczymy.
Okno również jest założone. Pracy jeszcze czeka nas tutaj ogrom. Nie tyle nas, co fachowców, <laughs> bo to oni będą robić. Ekipa ta sama. Chłopaki bardzo dobrze robią, dokładnie, rzetelnie, stara szkoła po tacie, z połączoną swoją nauką, bo pokończyli szkoły budowlane i nie zamierzam zmieniać. Dzisiaj o dobrego fachowca jest bardzo ciężko i nie chcę eksperymentować, bo już mieliśmy do czynienia z kilkoma ekipami, fachowcami w swoim życiu i niestety później się okazało, że nie były to dobre wybory, jest kupa poprawek, e, złości, nerwów, a tu jest to zrobione solidnie też, żeśmy ich z polecenia wzięli, ktoś nam polecił i naprawdę, naprawdę jestem zadowolona. Ten dach duże wyzwanie, bo był niestety nierówny. Z tej strony był jakieś piętnaście centymetrów wyższy niż tutaj z tej strony. I jak założyli rynnę, chciałam spad wody tu od tej strony. No ale niestety grawitacja jest taka, że pod górę nie popłynie i trzeba było robić z tamtej strony. Dach bardzo mi się podoba. Chłopaki tak namawiali, żeby zrobić ocieplenie, dać styropian, położyć strukturę. Ale zależało mi bardzo, żeby zachować stary styl, żeby tej cegły nie zakrywać, żeby ta cegła została, mimo że ona jest taka, o jak widzicie, pozostawia wiele do życzenia, jeżeli idzie o estetykę, to nie chcę jej zakrywać, bo to jest kawał czasu. Od strony ulicy są stare okna, teraz nie mogę wyłapać koloru, bo jestem pod orzechem i jest dosyć ciemno. Ale tych okien ruszać nie będziemy, też one zostaną, bo to są stare, oryginalne okna i jeszcze przedwojenne. Tylko wyciągniemy je, damy do wypiaskowania, oczywiście do szklarza, żeby pozakładał nowe szyby. No i tu jeszcze chyba to jest na kit, mi się zdaje, e, uszczelniane. Dzisiaj są inne techniki. Tak zrobić, żeby było ładnie, ale okna zostają, też nie będziemy ich wymieniać, no bo w tym jest cały urok. Co do cegły, to jeszcze się zastanowię, bo na pewno nie będziemy robić tutaj w tym roku nic, ani w przyszłym, bo będziemy chcieli zrobić elewację domu, to jest w pierwszej kolejności, także będę miała czas zastanowić się, jak tą cegłę ładnie wyeksponować. W grę wchodzi czyszczenie tarczą bądź piaskowanie. No zobaczymy, przemyślę.
Co tutaj zrobimy, no ale na pewno trzeba ją wyczyścić, bo ona jest troszeczkę pochlapana wapnem, trochę jest zacieków. No i kwestia jest tutaj tej zaprawy w środku. To się sypie, też trzeba będzie częściowo ją wydłubać, wyczyścić. No ale dzisiaj są różnego rodzaju kleje wiążące. Jakby to się wyczyściło, klejem się zwiąże, później wtedy można ewentualnie jakimś wypełniaczem tutaj to wypełnić. Jakim, nie wiem, no to już fachowcy będą wiedzieli i oni się tego podejmą. Bardzo podobają mi się te łuki nad drzwiami i też zwróciliście na to uwagę, nad drzwiami i nad oknami. Niestety, jak będą wstawiane drzwi, to te łuki trzeba będzie rozebrać, ale to wszystko idzie odtworzyć i też już tutaj rozmawiałam z chłopakami, mówią, nie ma problemu, Renia, odtworzymy, jak sobie zażyczysz, tak będzie. Zależy mi, żeby te łuki zostały, bo jest to element dawnego budownictwa. Tak kiedyś się robiło i to ma niesamowity urok. Dzisiaj już takich elementów nie ma. Chyba tak nie przykłada się e, wagi do y, estetyki. Estetyki w sensie właśnie tych takich e, fikuśnych wykończeń. Kiedyś to było, no, każdy mistrz miał swoją technikę i bardzo pieczołowicie podchodził do elementów wy-, takich wykończeniowych. Dzisiaj niestety, no tego się już, od tego się odeszło. No i ten szczyt. E, tu były takie dechy drewniane, drzwi, które trzymały się na słowo honor. Pamiętam, jak tam na tych deskach od strony wewnętrznej były ponabijane gwoździe i dziadziuś miał porobione półki drewniane. Na tych półkach pamiętam żelazko z duszą, pamiętam fajerki od starego poniemieckiego pieca. Pamiętam również uprząż do konia, jeszcze taką e, powojenną, gdzie te ozdoby były tak fikuśne w kształcie głowy konia. To wszystko było mosiężne, piękne e, rzeczy były i różnych wiele innych takich e, rzeczy, dzisiaj cennych. Niestety, co się z tym stało, nie wiem. Albo zostało to wyrzucone na złom, być może sprzedane. Nie mam pojęcia, co się z tym właśnie stało. Hedziu się śmieje, że prawdopodobnie już Chińczyki dawno na łyżki przetopili. Mogło i tak być, bo kiedyś ludzie nie zwracali uwagi na to, co w domach było. Pozbywano się rzeczy niechcianych. Nikt nie przypuszczał, że to nabierze wartości, może nie tyle finansowej, co historycznej. Dzisiaj takie żelazko z duszą, czy fajerki, zwykłe fajery Od poniemieckiego pieca mają niesamowitą wartość historyczną, sentymentalną. No ale tego nie ma, bo praktycznie każdy dom robił czyszczenie i się tego pozbywano. Żal. No niestety jest żal. Ten szczyt dosyć fajnie teraz wygląda. Bardzo podobają mi się zawiasy i zamknięcie tych drzwi wejściowych. Chłopaki jak zaczęli robić, pytają się Renia, co tu robimy? Ja mówię, zdaje się na was. Przyjeżdżają z tymi zawiasami, z takimi zadowolonymi minami i mówi, mamy. Ja mówię, co macie? Na pewno będziesz zadowolona. Poznaliśmy już twój styl, znamy twój gust, znamy twój charakter. Wyciągają, mówią, to jest to, prawda? Ja mówię, wiecie co, lepiej żeście już trafić nie mogli. To jest dokładnie mój styl. To, czego żądałam, czego oczekiwałam. I tak mam. Taki, to jest już nowoczesne, no ale jednak te takie elementy wykończeniowe są charakterystyczne dla danych stylów. No i to mi się właśnie podoba. Na pewno byłoby wygodniej, łatwiej i prościej dla tych, którzy będą to robić, żeby położyć styropian, haratnąć strukturą i gotowe. Odzyskanie piękna tej cegły będzie bardzo mozolne, żmudne, pracochłonne, ale mi na tym zależy. Chcę zachować klimat tego gospodarstwa, taki jak pamiętam z dzieciństwa. Nasza polska wieś była skromna, były deski, były prześwity. I jeżdżę po różnych miejscach, widzę gospodarstwa na wskroś nowoczesne. Owszem, to jest ładne, bo nie powiem, że nie. Te budynki nowocześnie wykonane, całe gospodarstwa, ale to jest kwestia gustu, to zależy, co kto lubi. Ja nie jestem za takim stylem na wskroś nowoczesnym. Przytłacza mnie to i czuję takie, taki efekt duszenia się w tym wszystkim. Mnie to po prostu dogniata do dołu. Ja lubię taką prostotę, prawdziwą polską wieś. No wiadomo, że dzisiaj jak się robi remonty, no to trzeba troszeczkę tej nowoczesności, nawet czasem więcej niż troszeczkę wprowadzić, ale chcę zachować te elementy, bo dzięki tej cegle, dzięki tym takim dziurom tam za stodołą, w stodole, gdzie są te prześwity, ja mam wspomnienia. Ja wychodząc każdego dnia widzę, jak tutaj robił dziadek, jak to budował tata, jak tu żeśmy ręcznie siano zwalali, bo mi się to wszystko przypomina, kojarzy mi się, kiedy spojrzę na tą stodołę, czy na tą tutaj cegłę. A gdybym wszystko zrobiła na tip-top, to niestety zatracę te wspomnienia, bo wychodząc każdego dnia na podwórko, ja przywyknę do tej nowoczesności i z czasem gdzieś to zacznie się zacierać, zacierać, zacierać. Niestety przez taki pęd za tą nowoczesnością zatracamy to, co było piękne, zatracamy swoje wspomnienia, a zatracając wspomnienia, tak naprawdę zatracamy poczucie własnej wartości, własnego bezpieczeństwa. Musimy pamiętać, bo też pamiętam takie zdanie od mojej nauczycielki, od profesorki, która mówiła tak: pamiętajcie, jeżeli zatracicie własną pamięć, pamięć o korzeniach, przodkach, o tym, co było, nikt się o was już nie upomni. I to są święte słowa. Życzę wam, kochani, żebyście w tym pędzie umieli odnaleźć siebie, zachować wspomnienia, zachować to, co jest tak naprawdę ważne. Tu, tu i tu w środku. Nie na zewnątrz, ale tu, żeby pamiętać. Tego wam życzę. Do następnego.